Ja nie mam siły i że ja nie dam rady. I miałem taki moment, że tak zdałem sobie sprawę, że wiele razy próbowałem i się tak trochę oszukiwałem, że ja dam radę osiągnąć te ideały, dam radę być w jakiejś takiej postawie. No i przez jakiś czas się spinałem, ale zazwyczaj, tak jak sobie popatrzyłem, to że ja nie daję rady w ogóle tego. I powiedziałem, tak dałem sobie radę z bezsilności, że ja nie mam nad tym kontroli, nie mam siły i nie mam kontroli, nie mam władzy nad tym, żeby takie postawy sobą reprezentować. Nie mam. Trochę tak jak jest ta metoda AA, anonimowych alkoholików, nie? Że oni w pewnym momencie zdają sobie sprawę, że nałóg jest silniejszy od nich. To ja sobie tak powiedziałem, nie mam siły, to jest silniejsze ode mnie. To żeby raczej odreagowywać, niż okazywać miłość. Nie? No i tak usiadłem, mówię, realnie nie mam nad tym władzy. I wtedy miałem taki bardzo szczery, nie pamiętam kiedy ostatnio tak zrobiłem, taki bardzo szczery akt. Mówię, Panie Boże, musisz mi pomóc. Musisz mi pomóc, bo jak nie pomożesz, to ja po prostu zwyczajnie nie dam rady w tym wszystkim.